Siemano, ja jestem Dawid, wracamy po dość długiej nieobecności filmów na tym kanale. E, dlaczego ich nie było? Po prostu nie miałem zajawki na nie, nie będę tutaj kręcił, ale teraz jest zajawka. No i co? I dzisiaj sobie przeżyjemy, razem ze mną przeżyjecie, mój typowy dzień w pracy w Amazonie. Jest zima, jest ślisko, jest śnieg, także trzeba uważać. Ja już jestem pod magazynem, czekam na godzinę mojego wjazdu. E, jeszcze nie wiem, gdzie jadę. Zaraz pewnie udostępnię wam jakąś mapkę, jak już będę mógł się zalogować do aplikacji i wam wszystko wytłumaczę i opowiem. Zawsze przed wejściem do Amazonu trzeba założyć buty ochronne z blachą. Moje są już trochę zajechane, także idę to zrobić, bo będą krzyczeć. Dobra, ja już się zalogowałem do Amazonu. Tak to wygląda. Myślę, że po prostu wstawię zdjęcie tego na ekran, zrobię screena. sto stopów, sto trzydzieści pięć lokalizacji, sto sześćdziesiąt cztery paczki. I wszystko już nie jest na wioskach, tak jak na, przedtem na filmach, tylko jedziemy sobie do miasta Eisenhüttenstadt. Jest to miasto pół godziny od Frankfurtu nad Odrą, czyli przy granicą z Polską. No i co? I głównie będą to bloki, no ale lubię to miasteczko, jest dość przyjemne, także powinno pójść gładko. Zobaczymy. <laughs> Dobra, wyruszyliśmy właśnie z Amazonu. Mamy na nasze miejsce pracy, do tego miasta, gdzie rozwozimy paczki, półtorej godziny, godzinę dwadzieścia pięć dokładnie. sto osiem kilometrów, no mówię, z, z Berlina jedziemy aż pod samą granicę z Polską. Także co, jest to na pewno plus taki w tej firmie mojej, że właśnie rozwozimy tam paczki, a nie na przykład w centrum Berlina, bo wiadomo, że byłoby to mniej przyjemne. Dzięki temu, że jedziemy półtorej godziny w jedną stronę na turę, na rejon naszego rozwożenia, dzięki temu kończymy szybciej jakby rozwożenie paczek, gdyż no musi być to tak ogarnięte, żebyśmy... Co tu się dzieje przede mną, kurna? Ten się blokuje, ten nie jedzie. Chodzi mi o to, że jeśli musimy dojechać godzinę dwadzieścia pięć na miejsce, przez to jest krótszy czas rozwożenia paczek. Ze względu na to, że musimy wrócić z powrotem półtorej godziny. Także z samego rozwożenia paczek myślę, że jest pięć sześć godzin. A jakbyśmy jechali prosto stąd na centrum Berlina, powiedzmy tam dwadzieścia piętnaście minut, no to byśmy więcej czasu po prostu spędzili na rozwożeniu paczek w Berlinie. No, ja jeszcze muszę furę zatankować, bo mam zasięg na sto czterdzieści kilometrów, czyli dojadę tam, zostanie mi trzydzieści i zostanę w tym Eisenhüttenstadt. A tego bym nie chciał, bo muszę zmontować ten film <laughs> dzisiaj. Dobra, mamy miejsce.
Tak się ludziska prezentuje moja droga na turę. <clears throat> Wyjeżdżam z Berlina od razu praktycznie na autostradę. No i cisnę na granicę. Zobaczcie, no my trafiliśmy na trasie na koreczek, czego oczywiście nam Google Maps nie pokazywało wcześniej. Stąd zdecydowałem się jechać autostradą prosto, a nie tam objeżdżać z tamtej strony. Niby plus osiem minut. No ale mogliśmy tego uniknąć. Niezły Meksyk mają ci kierowcy ciężarówek. A my mamy na sam rejon trzydzieści trzy minuty. Już mogę włączyć aplikację Amazonu po prostu. No, no do pierwszego klienta dwadzieścia cztery minuty. Ale on oczywiście nie liczy, że jest korek, a jest korek i będziemy się tu babrać trochę i według aplikacji Amazonu będziemy na miejscu dwunasta osiem. Ja szacuję z dwunasta trzydzieści, zobaczymy jak to będzie finalnie. E, więc dość późno, dość późno będziemy na miejscu. Zazwyczaj tak przyjeżdżam jedenasta trzydzieści, czterdzieści. A teraz jest dwunasta, no, no grubo po dwunastej będzie. Także zobaczymy, jak się wyrobimy czasowo z tym wszystkim. Dobra, ziomale, założyłem kamerę na głowę. Taka jest perspektywa, nie jest to klatka jak ostatnio. Nie wiem, czy jest lepiej, czy gorzej. Wydaje mi się, że może być lepiej, przynajmniej z perspektywy prowadzenia samochodu. Tak patrzę, bo mam podgląd na telefonie i dopiero to wszystko ustawiam. Eee, <laughs> nie mam tego na klatce ze względu na to, że się całe poplątałem w tym uchwycie i nie wiedziałem, <laughs> jak go założyć. Mówię, pieprzyć to, e, zakładam na głowę. Na pewno wyglądam komicznie jako dostawca paczek. Zaraz tu wstawię moje selfie <laughs> i zobaczycie, jak wyglądam. E, mam nadzieję, że klienci się... Oj, fotoradar zabrzęczał, coś tu jest. No, także będę wyglądał komicznie przy klientach. Mam nadzieję, że ich to nie wystraszy. A propos pytań, to, to będę mówił, że nagrania dla prywatnych względów. No i oczywiście, jeśli kogoś twarz będzie widoczna, to, to ją zamażemy na nagraniu, w postprodukcji. No, także wydostaliśmy się z tego korka. Mamy dziesięć minut już na miejsce pierwszej paczki. No i co? I zaraz zaczynamy. Dobra, dojechaliśmy na pierwszego stopa. Idziemy go ogarnąć. Tak wygląda w ogóle paka. To są paczki nadmiarowe. Tu są moje torby ze zwykłymi paczkami. Teraz widzę w skanerze, że mam jedną właśnie nie w torbie opisaną, także gdzieś tu powinna być piętnastka. Trochę się dziwnie czuję z tą kamerą na głowie, bo dość mocno jest to widoczne. No, aczkolwiek mam nadzieję, że to nikogo nie zrazi. Okej. Skanujemy sobie paczkę.
O, właśnie mi się wydupczył. <laughs> Już na starcie. Yy, I do Kruger. Okej. Hallo! Hallo. Bitte schön. <laughs> Tschüss. Ebenso. <laughs> Tu bym się wydupczył przed chwilą. Cyk. sto cztery. Okej, dobra. Sobie zaparkujemy. Yy, miałem kartonik do pana, który był rozdupczony i wysypały mi się z niego nawet ten zawartość, jakieś cztery tam butelki. No ale finalnie przyjął. Był trochę niezadowolony z tego faktu, że no, że, że jest rozwalony karton, no ale no takiego wyciągnąłem z tej torby, więc to nie moja wina. I wiecie co, chyba po prostu będę ciągiem nagrywać, a nie tu mieszał z jakimiś cięciami, bo nigdy nie skończę tej pracy, jak będę analizował każde ujęcie. A jest to pierwsze takie nagrywanie. O. Halo! Wiedersehen! <laughs> Tschüss! Mamy numer dziewięć. Musimy niestety stanąć na środku drogi. Znaczy na środku, no, na boku. Ale jest dość ruchliwa ulica. Magiczne światło awaryjne. I możemy parkować gdzie chcemy. Halo! Wiedersehen! <laughs> Tschüss! Dobra. Teraz widzę, że sobie przejeżdżamy cztery minutki na taką wioskę. Dielo się nazywa, Diechlo. Nie wiem, jak to się czyta. Tam mamy, nie wiem, z kilka domków i potem wracamy tutaj na bloki. Teraz na takich wioskach. A teraz już jest lepiej, bo już stopniało to trochę, ale nie wiem, kilka dni temu, jak była taka wielka gołoleć, że na ulicach było po pół centymetra lodu, czy też na szybach samochodów. Ludzie nawet jeździli na łyżwach na ulicy, widziałem. <laughs> Mega mocna sprawa. To trzeba było uważać strasznie, no auto się ślizgało. Nie jeden kolega w pracy już wpadł do jakiegoś rowu podczas tego. Wczoraj nawet miałem sytuację, że już skończyłem pracę, tam koło siedemnastej i dyspozytorka do mnie dzwoniła: Dawid, Dawid, czy podjedziesz tutaj do kolegi wyciągnąć go z rowu, bo wpadł. Po prostu się ześlizgnął z drogi. Ale jakoś finalnie udało mu się samemu wyjechać. Także tyle dobrze. Mi się jeszcze nic takiego nie przydarzyło. Ue.
I fota też musi pójść. Nicht zu Hause, ja? Ja. <laughs> Dupczać. Ue. O, jest ślisko. Ja mam buty zimowe, a gówno to daje. Gdzie on piknął tą paczkę? Nie wiem. Jadą tu. O! Okej, <laughs> ktoś jest w domu jednak. Hi! <laughs> Bitte. <laughs> Tschüss! Dobra, jednak ktoś był w domu. <laughs> Dobra, chyba nikogo nie ma, więc zostawimy paczkę pod drzwiami. Chociaż klucz jest w drzwiach, no. Fotka i jedziemy dalej. Właśnie miałem sytuację, że zaparkowałem samochód tutaj na górce i mi się ześlizgnął dwa metry i szybko wskoczyłem i ten, i go zatrzymałem. A paczka jest to numer czternaście i to dwie duże. Och, masakra. Także idę tam z papcią, to zostawiam furę. No, także czasem trzeba się powspinać. No ale są takie warunki atmosferyczne, z tamtej strony też się nie dało wjechać, bo za stromy był podjazd. No i ten Sprinter sobie nie radzi z czymś takim. Jak jest zbyt agresywny podjazd. Zobaczcie, jak daleko jest moja fura. A gdzie była dostawa? Czemu nie działa podgląd na aplikacji GoPro? Nie wiem. W ogóle bateria w tym GoPro też spada w sekundę. Mam trzy baterie naładowane. Już jedna poszła cała na ten wywód na początku i te pierwsze minuty odcinka. Druga ma już trzydzieści trzy procent widzę. No i ostatnia ma stówę. Także tą ostatnią zostawię tam na końcówkę pracy. Dobra, ludziska, sprawa wygląda następująco. Jest trzynasta pięćdziesiąt. Nam zostało sześćdziesiąt sześć stopów, dziewięćdziesiąt pięć lokalizacji i sto osiemnaście paczek, jak widać. Fajny mam skaner, nie? Prawda? Także ja e, zrzucam GoPro teraz, e, pocisnę sobie, żeby trochę ogarnąć sytuację. Tak nie wiem, z trzydzieści czterdzieści stopów polecę, żeby już mieć po-, potem luz. No i potem coś jeszcze nagrać na koniec. Hmm. Dobra, ludziska, wracam, wracam do was. Nadgoniłem trochę temat. Yy, na tym mamy czterdzieści cztery stopy do końca, godzina piętnasta sześć. No nie jest to za dobry czas. Yy, w mojej opinii przynajmniej. No ale co nic, no jeden dzień jest lepszy, jeden gorszy. Yy, cały czas sobie jeździmy po blokach.
O, jest podpisana jako paczka, jest to koperta, tak? To też się często zdarza. Co zrobisz, kurwa? Ale świr jakiś tutaj, zamiast pojechać sobie prosto i normalnie zawrócić, to świruje tu po trawniku pawiana. Okej, ale okej. Uj. Dobrze, z lekkimi problemami, ale jest. Koperta nie w torbie? O co chodzi? Czy ja ładowałem jakąś kopertę? Um, nic mi o tym nie wiadomo. Nie rozumiem, czemu jest tak oznaczona. Tak jakby była luzem, a nie w torbie. Nie ma tego po prostu tu. To nie, to nie. To nie. Jest, po prostu tutaj. Nie wiem. A czemu oznaczona jest jako nie w torbie? Nie wnikam. Halo! Bitte. Tschüss! Halo! Bitte. Tschüss! Nawigacja totalnie nie ogarnia tego, co się tu dzieje. <laughs> Na tym osiedlu. Jak widzę, dziwnie nas prowadzi. Na przykład nie widzi tego przejazdu tutaj, że można sobie ciachnąć, tak? Dobra, spójrzcie teraz na mapie, jak to wygląda. Niebieska kropka to ja. Teraz mamy te wszystkie poboczne stopy. E, dlatego odpaliłem kamerkę. No i na koniec nam zostanie to. Nie, tutaj jakieś bloki, nie wiem co to jest. No zobaczcie tą drogę. Japy są spore tutaj. O jest. Tam gdzieś jest ta skocznia narciarska, o której mówiłem wcześniej. Dobra, dwadzieścia dwa jest tu i nawet widzę pakiet box. Ja sobie tu jakoś sensownie już nawrócę. Ja pitole, masakra. Dobra, gites. Jeszcze ręczny dorzucę w razie W. Na moje oko to się tu nie zmieści, ale... No świetnie. Zadzwonię, może ktoś tu jest. Żeby widział, że tak położyłem tę paczkę.
Okej, <laughs> pani była w oknie i widziała, że postawiłem paczkę. Naprawdę czasem na te tury i na niektóre miejsca trzeba by mieć auto terenowe, jakieś cztery na cztery, jakimś jeepem tu nadupczać. Oh, hi. Okej. Tschüss. Dobra, zostało nam dwadzieścia jeden stopów, jak możecie zauważyć. Ale bokiem lekko poszedłem. Kurde, każdy ślizg to jest lekki stresik <laughs> zawsze. Eee, mamy dwadzieścia jeden stopów, jedziemy teraz do paczkomatu, czyli tutejsza nazwa na to to jest Amazon Locker. No i działa na takiej samej zasadzie co paczkomat od InPostu w Polsce. Dobra, locker, Amazon Locker jest na netto. Także wjeżdżam sobie. Z tego co wiem, jest chyba tam na rogu. Także podjeżdżamy. No nikt nam nie zastawił e, miejsca. O nie, zostawiła nam jakaś zaspa śnieżna. Udało się, zameldowano się, tutaj się wszystko ogarnia w tym. No i już możemy sobie skanować paczki. Czasem jest lipa, bo te skanery nie zawsze działają i trzeba wpisywać numery ręcznie, co naprawdę powoduje, że robi się to trzy razy dłużej. Oj, coś tu się nie otworzyło. O, dobra. Git. No i to wszystko. No i na koniec musimy sobie zeskanować ten oto kod, który nam się pojawia na ekranie. Skanujemy, zakończamy i lecimy na ostatnie dwadzieścia. Hallöchen, Amazon! E, Entschuldigung, kann ich lassen äh, zu Fahrstuhl Paket?
Ja? Ja, okay.
Super. <laughs> Tschüss.
Good. <laughs> Cześć. Dobra, to co właśnie chciałem wam teraz pokazać, to taki sposób, jak mam paczkę gdzieś tam wysoko, do jakiegoś budynku, który, w którym się trzeba e, pieprzyć z windą czy coś, to po prostu pytam klienta, czy też klientkę, czy mogę wrzucić paczkę do windy. E, klient, klientka sobie podejdą do windy, winda się otworzy i sobie wezmą paczkę. I moja obecność jest tam po prostu zbędna. Zostało nam trzynaście stopów, dwadzieścia lokalizacji i dwadzieścia trzy paczki. Także już końcówa. Halo. Bitte.
Genau.
Tschüss. Okej. Hallo, bitte. Tschüss. Oh, hi. <laughs> Bitte. Tschüss. Dobra ludzie, mamy koniec. Dobra ludziska, ja mam koniec pracy, siedemnasta czterdzieści około skończyłem. Jadę teraz na magazyn zwrócić dwie paczki. Jedna paczka jest od klienta, który podał zły adres i po prostu się nie da go namierzyć. E, tak samo nie odbiera telefonu, więc nic z tym nie mogę zrobić. No i druga paczka jest od zamkniętego dentysty, który miał godzinę otwarcia od piętnastej do siedemnastej. Także dość dziwne. A jeśli ktoś by był zainteresowany, ile taki kurier w takim dniu robi kroków, w moim przypadku dzisiaj aplikacja Zdrowie pokazuje mi około trzynastu tysięcy kroków. Także nie jest to jakoś chyba specjalnie wygórowana liczba. Pamiętam, jak pracowałem kiedyś na magazynie w Berlinie, tutaj na takim markecie, to jako komisjoner. I tam wiecie, że zgarniacie produkty do kosza i one tam idą dalej na wysyłkę. Ja musiałem je segregować, jakby ich zbierać po całej hali, to codziennie, dzień w dzień minimum trzydzieści tysięcy kroków. Także niezłe cardio przez cały dzień. Tutaj przynajmniej dzisiaj jest znacznie mniej. Wiadomo, jeden dzień niejednakowy drugiemu. Także jutro mogę pewnie zrobić z piętnaście tysięcy. Wszystko zależy od tura, od tury, jakie, jaką wylosujemy. Jeśli się wam podobało, to nie wiem, zapraszam do udostępniania filmu. Zapraszam też do komentowania w sekcji komentarzy. Chętnie odpowiem na jakieś pytania, jeśli będą, e, odnośnie właśnie kurierki, czy też w ogóle pracy za granicą. E, bo przypominam, że cała praca odbywa się w Niemczech. E, także no. Także ja śmigam z powrotem na Berlin. E, i tyle. Dzięki za oglądanie.